Czym jest urząd w ipaliloskracji? Po pierwsze, jest to budynek, w którym jest dużo biurek, przy których siedzą urzędnicy. Po drugie, w ipaliloskracji jest to instytucja, której nadrzędnym celem jest komplikowanie życia obywatelom poprzez a. Tworzenie skomplikowanych formularzy, które obywatel ma wypełnić przy każdej wizycie w urzędzie. W celu jeszcze większego skomplikowania formularze opisywane są skrótowo, na przykład U P D łamane przez dwadzieścia trzy łamane przez J K L łamane przez trzydzieści siedem. B. W ipaliloskracji niektóre urzędy są, żeby były. Inne obsługują jeszcze inne urzędy. C. Pobieranie opłat za czynności urzędnicze w postaci znaczków skarbowych i wpłat na określone konto to też jest zaleta urzędów. D. Dopilnowanie, czy obywatel złożył formularz lub inne pismo w odpowiednim terminie. Jeśli nie złożył w terminie, to w zależności od urzędu można odmówić załatwienia sprawy lub nałożyć na obywatela karę administracyjną. Ipaliloskracja za uchybienia większości urzędów i urzędników nie przewiduje kar administracyjnych na rzecz obywatela. Niedotrzymanie terminu przez urząd nie wiąże się z żadnymi konsekwencjami. Każdy termin można przesunąć ze względu na wzgląd. Ipaliloskracja nie wymaga kontaktu z urzędem jedynie w sprawach seksu, ale trwają prace, które unormują to zaniedbanie.